Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska. A tutaj nowy karnet. Yy, podobno nowy karnet, bo poniedziałek. O, i noż jak to degradacja drugi raz pod rząd. No, mówiłem. Yy, jest jakiś skin Des Desperado Poco. Kurde, na koniu ten. O dziesięć big boxów otwieramy. Może coś dropnie. Tu, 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 tu. Bardzo fajnie było jakiś... Nie no, chyba mam wszystkie gadżety Star Powery. Więc no, jedynie e, punkty mocy. To jest jedyna rzecz, która mi się przyda. I... I... Pyk. Nic nie dropło, bo nie miało co. Hmm. Starcie duo. A co wygra wygrało knockout? Okej. Dalej e, te żetony. Nie no serio, aż klub spadł. Znaczy nie, że spadł, tylko... A. Ale jak on... Dlaczego? No. A w ogóle z tego nie zdobyłem. Bandytka. Lola. To już działa? Serio? Yy, Okej. Hmm. Tylko czy ja nie pamiętam, czy mam... Nie no, chyba już nie będę mógł mieć nigdy skinu listonosz Brock. A to mógł być jednak ładny skin. No cóż. Nie tak ciągle będę grał w Brawl Stars. W sumie? Yy, kupmy skina do osiem bita, bo żadnego nie mam. Parowy ośmiobitowiec czy do Bo? Bo do Bo to nic nie mam raczej. Gdzie jest Bo? Ominąłem. Tutaj jest. Skinów żadnych nie mam. Więc kupmy jasny mecha Bo. Tyru, jasny mecha Bo. I emotka. O! To odpalę se. Jest uśmiechnięte, to jest zwykła. <clears throat> A zamiast tego to nie spray, tylko z... A może tutaj... O tu bym dał? Mogę się tak zrobi. No to już zepsułem. Nie, nie mogę teraz tego kliknąć. Bo tak bardzo potrzebuję smutnej włóczki. W ogóle mogę teraz jeszcze to wziąć. To było bardzo dobre, bo teraz jest trochę wiecznie, ale to jest ładniejsze. No na serio. No to ją bierzemy. A, nie, nie, chciałem Bo wziąć. Bo skin do niego. Testujemy jasnego mecha Bo. Hm. Nie no, duo. Weźmy ten. Bardzo chciałbym, bym, żeby było mnóstwo krzaków na tej mapie. I co tu mamy? Zero krzaków. Hmm. Y, tutaj jest coś. To jest normalne duo. Nie, to nie jest normalne. Ktoś po prostu wzorował tą mapę. Nie, to jest jakaś inna. Nie. Ta mapa... Ta mapa nie jest aktualnie? Czy ktoś ją stworzył? A może teraz zniknęła po aktualizacji? Mapy lubią znikać. Lubią bardzo mocno znikać. Pomogę im. I tak padnie to pam. Ale fajnie by było zejść te trzy cuby od niej. No to jest z głowy. Kurde. Ja tutaj będę na razie siedział. Nie byłoby fajnie mieć tak niskie miejsce. Brawo. Ona jest spowolniona. Mm. Wiem, że nie jest lepsze, ale to było o nie. Ryb.
Użyło mi ultu. A chciałem pod siebie. To jest wejść. Zniknęło to? Wątpię. To bo normalnie była łapka w dół. Znaczy jest normalnie nawet. Boże ty. Chyba, że ją usunęli. No właśnie, trzeba sprawdzić. No takim, takim mapy na pewno nie chciałem. Ech. Ty bardzo Alexa awkuje. Idziemy przez portal i... No, zostaw. Ojoj. Ojoj. Jest. Z. Znaczy nie takiej z, ale jest bardzo dobrze. Uciekł. Teraz. Dobra, Edgar. Jest, jest. <laughs> On już myślał, że go zaprosiło. Nie no. Jednak nie. Y, atakuj. Pyk. Oj, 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 ej, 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 wyjdź tu. Oj, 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 to jest... Weź, weź odejdź. <laughs> Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie trafił ultem? On też? Oj. Zmarnowali sobie ulty. No dobra, im się ładują. Idę na kiełka. Przydam się mu bardziej. No i pięknie. Pa, na to. Nie, zostaw mnie. No nie. Było tak daleko. Zobaczmy tą bitwę dla znajomych. Może jakieś nowe mapy? Nie no. A to, to, to mi było tak, była podobna, tylko zmieni nazwę. Szkoda, że usunęli fioletowy raj. Co nie? Yy, nic. Nic. Nic nowego. Dobra, dobra, chciałem zrobić nowy odcinek. Skin jest okej. Nic ciekawego zbytnio. Taki sześć na dziesięć. Więc widzimy się w następnym odcinku, więc cześć!